Teraz w wiadomościach wstrząsająca relacja Celiny Nałęcz, lokalnej dziennikarki z Brodnicy w Kujawsko-Pomorskim. Opowiada, że najpierw grożono jej śmiercią, a później dwaj mężczyźni zdemolowali redakcję. Dziennikarka twierdzi, że to za sprawą lokalnego P S L-u, ale sprawę ostatecznie wyjaśni policja. Zainteresowało się nią także Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich. Marcin Tulicki.
Redakcja lokalnej gazety w Brodnicy. Tak wyglądała po niespodziewanej wizycie dwóch podejrzanych mężczyzn.
Powywalali mi szafki, powywalali mi fotele. Po czym jeden podszedł do mnie i powiedział, że to z pozdrowieniami, uważaj, co piszesz.
Przestępstwo to jest ścigane na wniosek osoby pokrzywdzonej. Takiego wniosku osoba pokrzywdzona nie złożyła. Cały czas sprawa jest w zainteresowaniu naszych policjantów.
Groźby. I to nie po raz pierwszy. Dziennikarka mówi o spuszczonym z samochodu płynie hamulcowym i listach z pogróżkami.
Że jeszcze jeden ze Zbiczna i zginiesz.
Celina Nałęcz podejrzewa, że to efekt jej ostatnich artykułów, nieprzychylnych dla lokalnej władzy. Mówi o politykach Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Ważą się losy wójta, to ewidentnie jest wójt z partii P S L, natomiast artykuł to wójt złamał prawo, jeśli gmina Zbiczno, to jest wójt, który sympatyzuje z tą partią.
Rzecznik P S L-u dziś do sprawy odnieść się nie chciał. Zainteresowało się nią natomiast Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich.
Tak drastycznych sytuacji jak w przypadku pani redaktor Celiny Nałęcz nie ma bardzo, na szczęście nie ma w Polsce bardzo dużo. Oczywiście, że Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich ma prawników i udziela wszelkiej pomocy prawnej.
Przemoc fizyczna to rzadkość, ale próby nacisku na lokalne media, niewielkie redakcje wcale przypadkami odosobnionymi nie są.
Podobnie jak wszystkie instytucje lokalne, także media lokalne są dosyć słabymi instytucjami, za którymi nie stoi ani wielki kapitał, ani potężne siły polityczne.
Z tym wielkim kapitałem czy siłami politycznymi lokalni dziennikarze muszą się mierzyć, a im mniejsza miejscowość czy region, tym to trudniejsze.
Uważaj, nie mów tego, bo twoja żona, twój mąż, twój wujek straci pracę w szkole. Uważaj, bo tutaj coś się może stać. Więc to jest bardzo ciężka sytuacja i wielu ludzi pasuje, bo wielu ludzi sobie spokojnie chce wieść spokojny żywot, a nie kopać się z koniem.
Po ostatnich wydarzeniach Celina Nałęcz w redakcji zakłada monitoring. Dla bezpieczeństwa z pisania kolejnych artykułów rezygnować nie zamierza. Marcin Tulicki, Wiadomości.